Mhm.
Dzień dobry, witam Państwa na konferencji prasowej Konfederacji. Tematem jej będzie pomijanie, przyszłe pomijanie Polski w temacie odbudowy Ukrainy. Wiemy dzisiaj, że stosunki polsko-ukraińskie, pomimo tego, że powinny być wyśmienite, ponieważ Polska wszystko, co może, oddaje stronie ukraińskiej, one takie nie są. Strona ukraińska ma coraz większe roszczenia, ma pretensje do Polski chociażby w sprawie tranzytu zbóż albo innych towarów. No i dzisiaj wcale nie jest takie pewne, że polska strona będzie w ogóle brała istotny udział w odbudowie Ukrainy, pomimo wcześniejszych zapewnień. Wiemy o tym z brytyjskich mediów, że brytyjska strona już prowadzi zaawansowane rozmowy handlowe w tym celu, aby właśnie zapewnić swoim firmom udział właśnie w tej odbudowie. Mamy tutaj chociażby wypowiedź właśnie z brytyjskich mediów bliskiego współpracownika prezydenta Ukrainy, który miał stwierdzić, że to Wielka Brytania jako pierwsza podniosła rękę, aby nam pomóc, w związku z tym jako pierwsza też będzie mogła wziąć udział w tej odbudowie. Rząd Ukrainy miał nawet powołać specjalnych pełnomocników do zawierania umów z Brytyjczykami. Dlatego widać, że strona brytyjska już działa, a strona polska jak zawsze zostaje w tyle. Dlatego też dzisiaj napiszemy interpelację poselską do premiera Mateusza Morawieckiego w tej sprawie, aby, abyśmy dostali jasne i klarowne stanowisko strony polskiej, jak ta sytuacja wygląda, czy jesteśmy przygotowani, czy są prowadzone rozmowy, czy strona polska w ogóle jest uwzględniana w tym całym procederze i czy jednak nie zostaniemy, tak jak zwykle, z dyplomacją, która jest nieprzygotowana na takie trudnej sprawy. To nie jest tak, że my się dzisiaj budzimy. Ja już rok temu w mediach społecznościowych napisałem, dokładnie szesnastego kwietnia zeszłego roku, na odbudowie skorzystają w kolejności U S A, myśląc o anglosasach naturalnie, Chiny, Niemcy, Francja. My niestety nie mamy ani potencjału gospodarczego, kapitału, ani zdolności dyplomatycznych, aby nas brano na poważnie przy, na poważnie przy odbudowie. W związku z tym już widzieliśmy ten problem, który nastąpi, zwracaliśmy uwagę, no ale rząd polski jak zawsze pozostawał głuchy na to. Oddaję głos Bartoszowi Bocheńczukowi, dwójce na krakowskiej liście Konfederacji do Sejmu.
Szanowni Państwo, rząd PiS oraz mainstreamowe media pokazują nam ogromną wdzięczność Ukrainy względem Polski za, za zaangażowanie we wsparcie Ukrainy. Natomiast jak pokazuje, pokazują badania Kilońskiego Instytutu Gospodarki Światowej, wyliczył on, że łączny koszt pomocy Ukrainie do stycznia dwa tysiące dwudziestego trzeciego roku to niemal dwanaście miliardów euro, a więc prawie sześćdziesiąt miliardów złotych. Kwota ta porównywalna jest z kwotami, które oferowały, które oferowały inne kraje wsparcie dla Ukrainy. Przykładowo Niemcy zaoferowały trzynaście, niemal trzynaście miliardów złotych. Natomiast biorąc pod uwagę możliwości, możliwości naszego państwa, Polska przekazała największą pomoc, jeśli chodzi o porównaniu do P K B. Przekazaliśmy niemal dwa procent naszego P K B, podczas gdy inne kraje, nawet Wielka Brytania, która teraz może liczyć na kontrakty przy odbudowie Ukrainy, nie przekazały nawet połowy z tego, co my przekazaliśmy. Tymczasem Ukraina, jak się nam, szanowni państwo, odpłaca? No po dziś dzień nierozliczone są stałe, stare zawiłości, niezałatwione pozostają kwestie pochówku Polaków. Ciągle na Ukrainie czczeni są i gloryfikowani zbrodniarze z drugiej wojny światowej. Dlaczego, szanowni państwo, rząd PiS, dając tak duże wsparcie, jednocześnie nie zagwarantował zadbania o nasz interes narodowy, nie zagwarantował nam <clears throat> bronić naszego interesu Polski i Polaków? Rząd PiS przypomina sobie tylko o interesie Polski i Polaków tuż przed wyborami. Polski rząd powinien pamiętać w pierwszej kolejności o interesie Polski i Polaków i tego bronić. Konfederacja właśnie poprzez tę interpelację będzie interweniować właśnie w sprawie bronienia polskiego interesu narodowego. Dziękuję bardzo. Czy są jakieś pytania? Dziękujemy.
To dziękuję.